Brak słów, żeby określić ogrom tego wymiaru. Da się on tylko do tej pory porównać z tym, co się działo, jak się w Polsce walił komunizm pod ciosami osobowości Jana Pawła II. Polska zobaczyła się zupełnie inną, nie tą zastraszoną, nie tą cicho słuchającą głupiego reżimu, zapracowaną i żyjącą tak z łaski, z tego, co samo zapracowała, a oni jej dali. Ta Polska się dojrzała jako wielka sprawa, jako siła, której oni się muszą bać. I dlatego się bali. Chowali się po ulicach, bo wiedzą, że się nie liczą wobec narodu i siły narodu. Otóż tylko z tamtymi dniami, zwłaszcza z pierwszą pielgrzymką, da się porównać to, co się dzieje i to, co się stało wczoraj i co się dzieje dzisiaj i co się jeszcze będzie działo dalej. To jest dziejowe wydarzenie. To nie jest tylko tragiczny, bolesny wypadek. To jest fenomen w skali historii jeden z największych w dziejach polskich. Los zabrał prezydenta z jego żoną i z kwiatem ludzi dążącym i rządzącym w Polsce. I to jeszcze ludzi będących na drodze do Golgoty dziejów, Golgoty Wschodu numer 1.
Oni szli jak dyżurni do tego, żeby uczcić tamtą wiekopomną Golgotę. I na tej drodze nie doszli, a raczej doszli. Doszli i zbudowali Golgotę Wschodu numer 2, bo zginęła głowa państwa z całym kwiatem polskiego żołnierstwa, które zawsze było dumą ojczyzny i oparciem dla ojczyzny. I stąd też nie można tego nazwać jak tylko dziejowe wydarzenie. Choćby z tego tytułu. Ale jest jeszcze kilka innych tytułów, które każą takich przymiotników użyć i takich określeń użyć. Odszedł człowiek. Człowiek za życia niedoceniany i przez rodaków sponiewierany. A teraz po śmierci okazał się człowiekiem, geniuszem, stawiającym na najgłębsze prawdy i zasady życia. Nigdy się nie wyłamał z kręgu tych prawd. Jako młody człowiek za Polskę nadstawiał głowę. Jako dojrzały człowiek służył Polsce. A jako głowa tego narodu i tego państwa dbał o Polskę jako wielki mąż stanu, dzisiaj oceniany i doceniany.
To już nie jest już jeden tylko z Kaczyńskich, tylko wielki prezydent Polski po odzyskaniu niepodległości, który miał wizję Polski. Wizję Polski wielkiej, wolnej i niezależnej. I o tę wizję walczył. I dopiero dzisiaj cały świat zadziwił się i Bóg bije wielki dzwon, że odszedł wielki mąż stanu. Mąż stanu z kraju Polaków. A więc człowiek głębokich zasad ideologicznych, światopoglądowych i życiowych, a z drugiej strony człowiek najwierniejszej służby losowi narodu. On jeden widział niebezpieczeństwa. On jeden bronił na forum międzynarodowym interesów Polski. I dlatego go lekceważono do obecnej chwili. I dlatego też ten człowiek dzisiaj już przeżywa swój poranek wielkanocny. Po Wielkim Piątku, którym był wczoraj i przedwczoraj, on dzisiaj triumfalnie wraca. Po kwiatach, z kwiatami, z tłumami ludzi, ze łzami w oczach, wraca do domu jako triumfator. To jest ta filozofia, o której trzeba z perspektywy wiary pamiętać. Ten pierwszy kanon filozoficzny naszej wiary, jakim jest krzyż. Krzyż jest nieodłącznym elementem życia ludzkiego. Pan Jezus mówił o tym wielokrotnie, na różne sposoby i także w odniesieniu do siebie. A krzyż to to, co boli, to, co powoduje cierpienie, ale to, co rzeźbi piękne i wielkie. I Chrystus Pan, trzeba zawsze pamiętać ten Jego niesamowity wymiar. Bóg, istota z tamtej strony, przyszedł tu w goście.
Odbył staż w żłóbku betlejemskim, a potem w Nazarecie jako cieśla, a potem zaledwie kilka lat jako ewangelizator, głosiciel nowego spojrzenia na świat. A zakończył to wszystko czym? Krzyżem. Nie tylko trzeba mówił, że trzeba wziąć krzyż i pójść za mną, ale wziął krzyż dobrowolnie, z własnego wyboru i wyniósł go w ciężkiej drodze krzyżowej na samą Kalwarię i na tym krzyżu zawisnął i na tym nie był koniec. Na tym krzyżu skonał w krzyżowej śmierci. A już przedtem powiedział: ja jestem drogą, prawdą i życiem. Ja jestem drogą dla ciebie, człowieku, żebyś wiedział, że czy jesteś młody, czy młoda, stary, czy zgrzybiały. Życie twoje zostanie naznaczone krzyżem, tylko zrób odpowiedni z niego użytek. Bądź cierpliwy, bo Wielki Piątek się skończy, a po Wielkim Piątku jest poranek wielkanocny, jest światło, jest słońce, jest pokój wam, nie bójcie się, ja jestem. Jest Chrystus w innej postaci, triumfujący, tak jak ten Kaczyński triumfujący dzisiaj na ulicach Warszawy. Powtarzając pierwszy etap tego poranku wielkanocnego. I zaczekajmy chwileczkę jeszcze. A ludzie tego nie potrafią w tej chwili zrobić. Już! Dlaczego krzyż? I co z tego krzyża? Zobacz, poczekajcie. Pan Bóg jest długodystansowcem. Jeżeli krzyż nałoży, to go potem potrafi zamienić na co? Na bicz dla śmierci i dla piekła. I w tej chwili już Kaczyński jest biczem dla tych, którzy okłamali naród. Dla tych, których przedstawicielami wy jesteście. Media okłamały naród. Złe media.
Dlatego też trzeba z mediami porządek zrobić. Posłuchać nie co mówią media, tylko to, co ludziom w duszach gra. To trzeba posłuchać, bo to się liczy. A ileż w duszach Polaków jest lęku, jest bólu, zawodu, cierpienia i braku. Tyle, gdy idzie o postać wielkiego już dzisiaj i uznawanego przez wszystko, co prawdziwe, a rzetelne, prezydenta Kaczyńskiego. Widziane przez perspektywę krzyża. Bo kardynał nie może mówić inaczej, bo będzie opowiadał banały, a on banałów nie może opowiadać. I dlatego też musi wziąć pryzmat niezawodny. Tym pryzmatem, przez który trzeba widzieć i patrzeć na ten Smoleńsk, to jest właśnie krzyż. I ta Golgota numer 2, jaką zbudowali oni, umierając przy tej Golgocie numer 1. Ale jest jeszcze jedna perspektywa, prócz krzyża, która wchodzi w perspektywę ogólną wiary, a mianowicie perspektywa Bożego Miłosierdzia. To się odbywało wczoraj we Wigilię Święta Bożego Miłosierdzia, A dzisiaj już dzieje się dalej w tym drugim rozdziale tego poranku wielkanocnego święto Bożego Miłosierdzia. A cóż to jest święto Bożego Narodzenia, Bożego Miłosierdzia? To jest wielka prawda o tym, że ten, który rządzi Orionami, ten, który rządzi rybami w oceanie i górami w pasmach gór, ten jest Bogiem miłości miłosiernej. To jest ten Bóg, który potrafi przebaczyć największe nawet zło. Co więcej, potrafi to zło z człowiekiem naprawić razem, pójść do pomocy. Kto to jest Chrystus? To jest ten, który przyszedł na ziemię, wziął krzyż, pokazał drogę, a prócz tego powiedział, że Bóg przebaczy. Jak tylko człowiek wróci jak marnotrawny, nie będzie go szukał na błędnych ścieżkach. Musi wrócić sam. Ale jak wróci, to go odzieje królewską szatę i urządzi wielkie wesele. Zapomni o wszystkim, bo jest Bogiem miłosiernym. I ten Bóg miłosierny już się rozliczył w tej sekundzie, którą była katastrofa w Smoleńsku z tymi 90 ludźmi, z prezydentem na czele. Już się porachowali. Porachowali się według klucza miłosierdzia Bożego, przebaczenia. Jeżeli tylko umieli wrócić do Boga, na Boga się otworzyć. A iluż tam było takich, którzy się na Boga otwarło, w niewiadomy sposób, ale się otwarło. Nawet i tych, którzy legitymują się legitymacjami wiadomymi. I oni też zderzyli się z Bożym miłosierdziem i z Bogiem miłosiernym. I dlatego też ze spokojem myślimy o nich, nie z rozpaczą.
Ale są jeszcze ci, którzy zostali na świecie, którzy płaczą, którzy nie wiedzą, którzy mają ochotę się buntować, którzy stawiają to Boże, dlaczego? Albo nawet nie stawiając tego Boże na początku. Dlaczego? Kardynał wam nie odpowie na to, bo to jest tajemnica. Tajemnica opatrzności Bożej, która pozwala człowiekowi być wolnym i działać wolnym, pozwala być pilotem, pozwala konstruować samolot i pozwala, że pogoda jest taka lub inna. To funkcjonuje. Pan Bóg się w to nie lubi, nie wtrąca. Pan Bóg może niekiedy dopuścić, że coś się może stać tak lub owak. I tu dopuścił do tego. Dopuścił może właśnie dla tych, którzy zostali na świecie. Jeden z nich dzisiaj przez radio powiedział, przedstawiciel PiS-u, z bólem. Pan Bóg nas, dlaczego nas Pan Bóg skarał? Nie wiem, czy ich skarał. Ale może powiedział Pan Bóg coś do polskiego narodu. Nie żryjcie się, jak się żrecie. Dochodząc do kościoła i nawet do spowiedzi i sakramentów świętych. I także i wy, którzy macie pełne usta wielkich haseł. A jak okazja jest, to chcecie zeżreć przeciwnika. Dość kłótni, zgody, jedności narodowej, milczeniu i ciszy na ulicach Warszawy i na wielkich rynkach całego świata, na których Polacy dzisiaj stoją przed ludzkością jako naród doświadczony, ale w spokoju przeżywający swoją jedność i swoje polskie braterstwo.
Polskie braterstwo, polski patriotyzm, polska autentyczna troska o naród, polski rachunek sumienia, gdy idzie o stosunek do życia, a zwłaszcza życia nienarodzonych. Co się dzieje? Jedynie wy jesteście ośrodkiem, który konsekwentnie, z całą mocą i z całą siłą mówi: nie zabijajcie. Dziewczęta, kobiety, nie zabijajcie, bo tak mówi Bóg. Nie wiem, nie mogę zaglądać Panu Bogu w karty, ale czy to nie jest jakieś memento pod adresem katolickiej Polski w sprawie przerywania ciąży? Śmierć prezydenta Kaczyńskiego i jego żony wylała się jak oliwa spokoju na cały naród polski, ale nie tylko, bo wylała się także, zdaje się, i na sąsiadujący naród rosyjski. I nie tylko, może i na Europę. Nareszcie i Europa zrozumie, że takimi drogami, jakimi chce iść, daleko nie zajdzie. I dlatego też może to jest wołanie Boże pod adresem Polski i Polaków, a może i pod adresem Europy i bliskich i dalszych sąsiadów.